Droga duszo, czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, że coś w życiu mogło zostać zabrane siłą? Nie, nie chodzi o coś, co straciłeś naturalnie, ale o zewnętrzną ingerencję, coś, co zostało zmanipulowane przez siły, o których nawet nie wiedziałeś. Twoja miłość została zabrana siłą. To jest to, o czym anioły próbują cię ostrzec, zanim będzie za późno. Zostań do końca, ponieważ ta wiadomość może zmienić to, przez co teraz przechodzisz. Te trudne chwile, dystans, niewypowiedziane słowa, wszystko, czego doświadczasz, może być wynikiem czegoś, co zostało zmanipulowane, zanim się zorientowałeś. Może to była akcja kogoś, kto próbował rozdzielić to, co Bóg złączył, ale anioły są tutaj, aby cię chronić i pokazać prawdę. Zanim przejdziesz dalej, jeśli czujesz, że ta wiadomość jest dla ciebie, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał i włącz dzwoneczek, aby więcej osób mogło otrzymać błogosławieństwa i duchowy spokój w swoim życiu. Anioły pokazują mi, że to rozstanie nie było czymś naturalnym. Zostało spowodowane jadowitymi słowami, manipulacją, intrygami, które zniekształciły uczucia i oddaliły dwie dusze, które były ze sobą połączone. Może nie zauważyłeś tego od razu, ale te trucizny były zasiane w sposób tak subtelny, że prawie nie widziałeś, kiedy dystans zaczął rosnąć. Mimo to, boskie światło działa, aby przywrócić to, co zostało utracone. Jeśli identyfikujesz się z tym, co jest mówione, napisz w komentarzach: akceptuję tę wiadomość od aniołów lub jestem chroniony przez anioły. To wzmocni Twoją energię i przyniesie uzdrowienie Twojej duszy. Pamiętaj, kochana duszo, prawdziwa miłość nie znika. Ona jest po prostu ukryta przez zamieszanie, strach i kłamstwa, które próbowały zaciemnić to, co jest czyste. Prawda wkrótce wyjdzie na jaw, a gdy to się stanie, wszystko się zmieni. Będziesz zaskoczony, jak energia może się zmienić z chwili na chwilę. Maseczki zaczynają opadać, a serca zaczynają dostrzegać prawdę, nawet te, które były oślepione manipulacją. Zanim przejdziesz dalej, jeśli wierzysz, że ta zmiana nadchodzi dla ciebie, zostaw łapkę w górę i podziel się tym wideo z tymi, którzy potrzebują tej wiadomości. Zasubskrybuj kanał i włącz dzwoneczek. Osoba, którą kochasz, pomimo wszystkich ingerencji, czuje, że czegoś jej brakuje.
Wewnątrz niej jest pustka, której nie potrafi wyjaśnić. Mimo że poszła inną drogą, częściej czuje, że rozstanie było błędem. Może ona sama nie wie dlaczego, ale coś w niej wciąż jest w nieustannym konflikcie. Anioły mówią, że prawdziwe połączenie między dwiema duszami nie może zostać zniszczone. Jest tylko tymczasowo ukryte, ale wkrótce zostanie ujawnione. To, co zostało utracone, może zostać odzyskane, ale potrzebne jest przebudzenie, świadomość, aby to nastąpiło. Jesteś gotowy na prawdę, która nadchodzi. Jeśli jesteś gotowy na to przebudzenie, napisz w komentarzach: jestem częścią prawdy i światła. To jest moment, aby przekształcić ból, uzdrowić rany i przywrócić to, co zostało zniszczone. Czas ujawni to, co było ukryte, a kiedy to się stanie, będziesz w pozycji mocy, aby podjąć decyzje, które będą kluczowe dla odbudowy twojego życia i relacji. Energia, którą teraz emanujesz, z wiarą i nadzieją, będzie kluczem do przekształconej przyszłości. Teraz, zanim przejdziesz dalej, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał i podziel się tą wiadomością z tymi, których kochasz. Włącz dzwoneczek, aby więcej dusz mogło zostać dotkniętych tym światłem. Przebudzenie nadchodzi, a z nim objawienie wszystkiego, co zostało zrobione w cieniu. Ale jednocześnie musisz być gotowy na podejmowanie trudnych decyzji. Kiedy prawda się ujawni, będziesz miał w rękach moc wyboru, którą drogę podjąć. Miłość może zostać przywrócona, ale to zależy od twojej zdolności do wybaczenia, przyjęcia prawdy i pozwolenia na uzdrowienie. Kochana duszo, to jest potężny moment. Anioły są tuż obok ciebie, prowadzą, chronią i ujawniają prawdę. Niezależnie od tego, co się wydarzyło, niezależnie od tego, jak trudna była droga do tej pory, światło zawsze znajdzie sposób, by przywrócić to, co jest święte. Uwierz, najlepsze jeszcze przed tobą. Jeśli czujesz, że to jest moment przemiany w twoim życiu, napisz w komentarzach: jestem godny światła aniołów. Teraz anioły pokazują mi wyraźne obrazy dotyczące sytuacji, w której się znajdujesz. Niewidoczna, ale bardzo potężna ingerencja miała miejsce w twoim życiu. To uczucie, że coś zostało ci zabrane bez wyjaśnienia, nie jest przypadkiem. To była manipulacja, coś, co zostało zrobione w cieniu, aby oddalić dwa serca, które należą do siebie.
Może poczułeś, że nagle wszystko się zmieniło, że osoba, która była obok ciebie, po prostu się oddaliła bez powodu. I zaczynasz się zastanawiać, dlaczego to się stało. Anioły mówią, że za tym rozstaniem kryje się znacznie więcej, niż myślisz. Kiedy kochamy głęboko, stajemy się wrażliwi. Energia, którą emanujemy, przyciąga inne energie i nie wszystkie są dobre. Niektórzy mogą czuć zazdrość, zawiść lub wręcz pragnienie kontrolowania tego, co nasze. Często prowadzi to do ingerencji, które wpływają na relacje dwóch serc. W twoim przypadku ukochane anioły ujawniają, że ktoś bliski tobie, w sposób subtelny, próbował osłabić połączenie między tobą a osobą, którą kochasz. Te działania często są ukryte pod postacią zmartwień czy rad, ale w rzeczywistości były zatruwane negatywnymi intencjami. Jeśli wierzysz, że prawda zawsze zwycięży, napisz w komentarzach: prawda zostanie ujawniona. Anioły pokazują mi, że osoba, która się od ciebie oddaliła, mimo że nie rozumie, co naprawdę się stało, odczuwa brak czegoś istotnego. W jej sercu jest głęboka pustka, uczucie, że coś zostało utracone i że nie można już tego naprawić. Ta pustka rośnie z dnia na dzień, a nawet jeśli próbuje ją ignorować, to ją pochłania. Kiedy ból stanie się nie do zniesienia, zacznie kwestionować swoje decyzje, uczucia i to, co tak naprawdę się wydarzyło. Sygnały są wyraźne. Ta osoba zacznie mieć sny o tobie, nagle pojawią się wspomnienia, a wszystko wokół będzie jej przypominać ciebie. Zobaczy coś, co zmusi ją do zatrzymania się i zastanowienia. Czy podjąłem właściwą decyzję? Czy oddalam się od kogoś, kto naprawdę powinien być ze mną? To rozmyślanie przyniesie zamieszanie i ból do jej serca, ponieważ, czując tęsknotę za tobą, zda sobie sprawę, że coś było nie tak. Zanim przejdziesz dalej, napisz w komentarzach: akceptuję powrót tego, co do mnie należy. To wzmocni twoją energię uzdrowienia i pojednania. W międzyczasie czas płynie, a maski zaczynają opadać. Anioły pokazują, że gdy prawda zacznie być ujawniana, wielu, którzy byli zaangażowani w to rozstanie, będzie próbowało zaprzeczać, ukrywać lub zniekształcać fakty. Jednak światło prawdy jest silniejsze niż jakiekolwiek kłamstwo. Kiedy oczy tej osoby otworzą się na rzeczywistość, znajdzie się na rozdrożu. A pytanie, które się pojawi, będzie brzmiało: czy jest jeszcze czas, żeby to wszystko naprawić?
A ty, drogi świetlisty człowieku, musisz być gotowy odpowiedzieć na to pytanie. Bo, w przeciwieństwie do tego, co wielu myśli, prawdziwe połączenie nigdy się nie gubi. Ono po prostu jest ukryte, jakby czekało na odpowiedni moment, aby znów się ujawnić. Ten moment nadchodzi i musisz być gotowy, aby przyjąć i przywrócić to, co zostało przerwane. Powrót twojej miłości jest tuż przed tobą, a ty masz moc, aby to umożliwić. Wystarczy, że będziesz otwarty na tę przemianę. Jeśli wierzysz w moc przemiany, napisz w komentarzach: jestem otwarty na uzdrowienie i ponowne spotkanie. Niech ta boska światłość cię otuli, niech anioły nadal prowadzą twoje kroki i niech twoje życie wypełni się pokojem, miłością i obfitymi błogosławieństwami. Otrzymaj uzdrowienie, na które zasługujesz, i niech twoja dusza wzmocni się, przygotowana na to, co ma nadejść. Amen.